Dzisiaj bardzo poproszę o uwagę młodzież w szczególności, i to tę młodzież motoryzacyjną, czyli nie, że tam masz 50 wiosen na karku, też jesteś młody wtedy, załóżmy, że w 51. wiośnie robisz prawo jazdy. To jesteś młodym, świeżo upieczonym kierowcą i też powinieneś posłuchać tego, co mam ci dzisiaj, kierowco drogi, do powiedzenia. Będziemy rozkminiać te rzeczy, które są niezwykle istotne dla bezpieczeństwa waszego i wszystkich innych, czyli zrobiłem prawo jazdy i co dalej? I wydaje się tym wszystkim młodym ludziom, kurczę, no zrobiłem prawo jazdy, to już jestem super kierowcą. I będę sobie jeździł, będę korzystał z tych wszystkich fur, z tych wszystkich możliwości, które mi życie daje. A niestety, moi drodzy, zrobienie prawa jazdy, uzyskanie pozwolenia do prowadzenia pojazdów mechanicznych to jest dopiero początek drogi. Ta droga się dopiero zaczyna. Zapoznawanie się wasze z tą maszynerią, z tym wielkim, ponadtonowym pociskiem, którego wy jesteście sprawcą, to jest dopiero początek waszej przygody z motoryzacją. Wyobraźcie sobie, że samochód to jest pocisk, a wy jesteście tym, który trzyma palec na spuście. Wszystko jest w tym momencie uwarunkowane od tego waszego jednego gestu. Jeden zły gest za kierownicą i ten ponadtonowy pocisk staje się śmiertelnie niebezpiecznym narzędziem, śmiertelnym zagrożeniem dla was i dla innych. Ojca oszukasz, matkę oszukasz, ale fizyki i natury nie oszukasz. Jeżeli będzie drzewo wielkości baobaba na twojej drodze, a ty nie będziesz umiał, albo nie będziesz w stanie, bo będziesz odurzony jakąś substancją, nie będziesz w stanie skręcić, to cię nie ma. I twoich pasażerów, którzy jadą z tobą, również nie ma. Jeżeli jest zakręt, który pokonywałeś z prędkością 60 km na godzinę, kiedy jechałeś sam, a nagle dosiadło się do ciebie czworo znajomych, bo wracacie razem z imprezy, to tego zakrętu nie pokonasz 60 km na godzinę. I obyś nigdy nie musiał się o tym przekonać na własnej skórze. Tylko żebyś wcześniej posłuchał, co ci doświadczeni mają do powiedzenia i żebyś był w stanie to zastosować umiejętnie w swoim życiu i w swoich zachowaniach. To jest tylko jeden urywek, to jest jeden przykład, ale bardzo dobitny z tym drzewem i z tym zakrętem i na przykład z nierówną masą samochodu. Dobrze, na co młodzi kierowcy, bo emocje tutaj biorą górę strasznie teraz. Ja mam dzieci, które dwoje moich dzieci starszych zrobiło prawo jazdy całkiem niedawno i rozpoczynają swoją przygodę z motoryzacją. I co ja jako taki rzekomo wytrawny pan kierowca wyścigowy, pan dziennikarz, pan, który pokonał w swoim życiu miliony kilometrów, co ja mam tym dzieciom powiedzieć? No powiedzcie mi, co ja im mam powiedzieć? Pierwsze, nie kozacz. Podchodź skromnie do tego, co robisz w życiu, a szczególnie do jazdy samochodem. Nie jesteś mistrzem kierownicy, jesteś nowicjuszem, jesteś świeżo upieczony w tej branży, czyli podejdź tak, żeby innym było na drodze z tobą dobrze, a nie żebyś ty udowodnił wszystkim, że jesteś mistrzem kierownicy, co ucieka. Czyli skromnie i nie kozacz.
Wybierz sobie najpierw takie trasy i taki samochód, żebyś ty się czuł swobodnie. Czyli pojeździj sobie po mieście nie dlatego, że musisz dokądś dojechać i się spieszyć, tylko po prostu wyjedź sobie pojeździć. Masz uprawnienia, masz samochód, czy to będzie samochód ojca, matki, brata, kogokolwiek, pożyczony, nieważne, ale praktykuj, jeździ. Jeżeli zrobiłeś to prawo jazdy, a jeszcze nawet cię nie stać na twój samochód, spróbuj tak zorganizować swój czas, żeby nawet w czyjeś auto od czasu do czasu wsiąść, oby jak najczęściej i po prostu pojeździć. Zrobisz 20 km, 30 km. Najpierw po trasach, które znasz, potem wypuść się gdzieś do miasta, potem wypuść się gdzieś na autostradę i spróbuj poznać to, co się nazywa ruchem drogowym w dzisiejszych czasach. Spróbuj poznać intensywność, nasycenie tego ruchu. Jak ty się czujesz, jak ty reagujesz na innych kierowców. Czy jesteś zestresowany, zestresowana, czy jesteś wyluzowany, czy jeżeli na przykład ktoś podjeżdża do ciebie gdzieś tam od tyłu, to ty już patrzysz we wszystkie lusterka i już jesteś strasznie napięty, ręce zaczynają drżeć. Zupełnie niepotrzebnie. Nie zwracaj aż tak bacznej uwagi na agresywnych innych uczestników ruchu. Spróbuj się wyluzować, wziąć dwa głębsze oddechy i pomyśleć, że tak naprawdę ty jedziesz tak, żeby innym nie przeszkadzać, ale ty musisz to też troszkę za innych myśleć. Być może ci, którzy z tyłu siadają ci na zderzaku, nie wiedzą, że ty tydzień temu odebrałeś, odebrałaś prawo jazdy i że naprawdę jeszcze to jest taka trochę walka o życie w tym samochodzie, no bo tak na początku jest, nie łudźmy się oczywiście. Spróbuj odetchnąć, spróbuj się wyluzować, dać znak, sygnał świetlny innym kierowcom, co będziesz robić, czyli podchodź do tych wszystkich innych z szacunkiem, ale jednocześnie z ograniczonym zaufaniem, bo to troszkę jest tak, że każdy kierowca musi myśleć za innych. I ty też, młody człowieku, musisz myśleć za innych na drodze, nie tylko za siebie. Są kierowcy, którzy jeżdżą bardzo szybko, są kierowcy, którzy jeżdżą bardzo agresywnie, są kierowcy tak zwane zawali drogi, którzy tam, gdzie jest 90, oni jadą 50. Ty sobie musisz z nimi wszystkimi poradzić. Ty się musisz dostosować do tych wszystkich norm, prawideł, które nazywają się przepisy ruchu drogowego, ale także do tych wszystkich zwyczajów i obyczajów, które na drodze panują i ty musisz je wszystkie od początku poznać. Nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o sytuacjach ekstremalnych, o jakichś manewrach, o śliskiej nawierzchni, o szybkim pokonywaniu zakrętów. Nie, mówię o tym normalnym, siermiężnym, codziennym ruchu. Żeby znaleźć się i poczuć dosyć pewnie w swoim samochodzie, najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście kurs doskonalenia techniki jazdy. Powtarzam to od samego początku, odkąd te poradniki robię. To nie jest wstyd, to nie jest wiocha. To jest bardzo dobre, rozsądne i mądre podejście, powiedzieć sobie i innym: zdałem prawo jazdy, zrobiłem już, nie wiem, 1500 kilometrów, mam wolny weekend, idę się doszkolić. Jedziesz na płytę poślizgową pod okiem instruktora, wykonujesz manewry w sposób bezpieczny, poznajesz samochód, poznajesz swoje nawyki, dowiadujesz się wielu arcyważnych i arcyciekawych rzeczy, których sam nie musisz odkrywać miesiącami czy latami, tylko ktoś ci to wszystko przedstawi w pigułce. Bardzo cenne, no niestety wciąż za mało z nas na to się decyduje. To oczywiście kosztuje parę złotych, trzeba na to wysupłać, ale warto zrobić sobie prezent na święta, na urodziny, czy na rocznicę ślubu, czy na cokolwiek i taki kurs zrobić, niż odkładać to w nieskończoność w czasie. Właśnie moje dzieci muszę wysłać na taki kurs, bo im to obiecałem, a oczywiście organizacyjnie nie jesteśmy w stanie temu sprostać, żeby się terminowo dopasować, ale zrobię to, drogi Dominiczku, droga Juleczko, obiecuję wam, że na taki kurs was wyślę, jeszcze wam go opłacę i zrobię to z przyjemnością, bo to jest moja inwestycja w wasze bezpieczeństwo i to jest bardzo ważne. Kolejna rzecz. Pojeździ najpierw z pasażerem. Dobierz sobie kogoś, ojca, matkę, męża, żonę, nie, kogokolwiek, kto wiesz, że jest cierpliwy, wiesz, że jest doświadczonym kierowcą i nie będzie na ciebie naskakiwał, gdzie te łapy, weź tutaj tak nie jedź, weź usiądź wygodnie, nie? Nie będzie na was wrzeszczał, nie będzie na was naskakiwał, tylko w normalny, cierpliwy sposób będzie wam towarzyszył podczas tych pierwszych kilometrów i będzie wam ewentualnie podpowiadał, co jest tak, co jest nie tak, albo ostrzeże was przed niebezpieczeństwem, przeszkodą, której być może wy samodzielnie nie będziecie w stanie zauważyć. Tych rzeczy są miliony. Najważniejsze wszakże jest, jak zrobisz uprawnienia jako kierowca, jeździć. Cyklicznie, sukcesywnie zwiększać swoje umiejętności, zwiększać swoje doświadczenie i jeździć. Jeżeli nawet wam się zdarzy stłuczka, zdarzy wam się kolizja, nie przerażać się, nie przestraszać i nie chować się przed samochodami. Pamiętajcie, to jest też taka rada dla wszystkich kierowców rajdowych i wyścigowych. Jak wydzwonisz, nawet jak masz potężnego dacha, zmielisz samochód i kosztuje cię to bardzo dużo i zdrowia, i finansów, i wszystkiego, to na następny dzień masz wsiąść do rajdówki innej, wsiadać i zapierniczać. Po prostu zasuwać. Tak samo w ruchu drogowym kierowcy. Moja mama miała kilkadziesiąt lat temu dużym Fiatem kolizję pod dworcem centralnym i od tamtej pory 30 lat nie prowadziła samochodu, bo się wystraszyła. Teraz na emeryturze zaczęła prowadzić samochód z powrotem. To jest historia, która mówi po prostu dlaczego. No kolizja, pach, spotkały się dwa samochody, była tak wystraszona, tak przerażona. Oczywiście tato jeździł, woził ją całe życie i nie było z tym najmniejszego problemu, ale teraz wróciła do jeżdżenia samochodem i mówi: Boże, po co ja przegapiłam te 3 dekady? Także wsiadajcie za kółko, jeździjcie, trenujcie, ćwiczcie, szkolcie się i oby zawsze do mety.